Dzień dobry, Szanowni Państwo, witam serdecznie w gabinecie w Urzędzie Miejskim w Starachowicach. E, chciałbym przekazać za Państwa pośrednictwem mieszkańcom Starachowic informacje dotyczące e, możliwości składania projektów w ramach budżetu obywatelskiego od trzeciego czerwca w tego roku do trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku będzie trwał nabór projektów, które będą zgłaszali mieszkańcy w ramach budżetu obywatelskiego. Te projekty będą realizowane w roku dwa tysiące dwudziestym i tu istotna zmiana w stosunku do tego, co mieliśmy przez ostatnie dwa lata. Przypomnę, że przez ostatnie dwa lata y, mieszkańcy Starachowic wybierali projekty w dwudziestu trzech okręgach, w których do dyspozycji mieli po pięćdziesiąt tysięcy złotych na dany projekt. Od roku dwa tysiące dziewiętnastego głosujemy na projekty, których maksymalna kwota wynosi trzysta tysięcy złotych, natomiast projekty będą wybierane w czterech okręgach. Wracamy do tego, co było wcześniej, czyli na początku, gdy wprowadzaliśmy budżet obywatelski w naszym mieście. Tak miasto było podzielone, że wybierali mieszkańcy projekty w ramach czterech okręgów. I teraz wracamy do tego pomysłu, wracamy do możliwości składania większych projektów także. E, oczywiście to jest kwota maksymalna, można także składać projekty mniejsze. Weryfikacja później będzie wykonana do dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku przez pracowników Urzędu Miejskiego. Natomiast głosowanie internetowe uruchomimy od drugiego września do ósmego września, po czym nastąpi głosowanie tradycyjne od trzynastego września do piętnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. dwudziestego września postaramy się ogłosić wyniki w ramach głosowania budżetu obywatelskiego i mam nadzieję, że mieszkańcy będą w tej procedurze chętnie uczestniczyli. Już wiem, że część osób przygotowała swoje projekty. Wiem, że przy ulicy Zakładowej mieszkańcy będą składali projekt dotyczący wybudowania tężni solankowej na placu pod Skałkami, który został zagospodarowany w poprzednich latach także z pieniędzy w ramach budżetu obywatelskiego. Tam wykonano plac zabaw dla dzieci, siłownię plenerową dla dzieci, ale także dla seniorów. Wykonano pergole, wykonano nasadzenia, wykonano chodnik, miejsca postojowe, czyli z roku na rok tej infrastruktury, z której mogą korzystać mieszkańcy przy ulicy Zakładowej, ale nie tylko mieszkańcy Zakładowej, bo też przyjeżdżają osoby z innych części miasta, jest coraz więcej i to są wnioski realizowane właśnie z inicjatywy mieszkańców w ramach budżetu obywatelskiego. Podobnie dzieje się na placu rekreacyjnym na Szlakowisku. Tam również mieszkańcy zgłaszali projekty w ramach budżetu obywatelskiego. W ramach środków, które zostały tam wydatkowane, powstał mini park linowy.
W tym roku powstanie Street Workout Park, także tej infrastruktury, z której mogą korzystać mieszkańcy, także w tamtym rejonie przybywa. Liczę, że mieszkańcy z innych części miasta także będą aktywni i będą składali swoje projekty, że wspólnie będą dbali o to, aby ich otoczenie wyglądało lepiej i będą starali się o to, aby projekty, na których im najbardziej zależy, zostały w dwa tysiące dwudziestym roku zrealizowane.